Chyba źle weszłam, nie? Bardzo źle weszłam. <laughs> O, ale tędy będzie szybciej, czekajcie. Czemu o tym wcześniej nie pomyślałam, to nie wiem. Okej. Tędy chyba będzie szybciej. Tu coś było chyba, nie? Jest. Fragment ogniwa energii. Super. No co, idziemy w dół. Przestańcie na mnie warczeć. Niech no ja spojrzę. Dobrze idę. No fajnie z takim jednym atakiem. Wziąłem się rozwalić. Przynajmniej z głowy. A nie, dobrze, w dół, w dół, w dół. O Jezu, i znowu to bydle. O, szybko poszło. A i widzicie, i teraz możemy bez problemu tutaj operować. Okej, to wezmę sobie od razu to światło. No dawaj.
Witaj, przybyszu.
One una
A, to już przerabialiśmy dzisiaj. Dobra. Więc tak. Żeby otworzyć, to po lewej stronie trzeba zagrać jedną piosenkę. Ja już to ostatnim razem rozkminiłam, oczywiście z pomocą internetów, ale jednak. <laughs> Więc tak. Niech no się odbije. Lewo. Prawo. Lewo. Środek. Lewo. Prawo. Prawo. Środek. Lewo. Dzięki temu otworzą nam się tutaj po prawej stronie właśnie drzwi do naszego drzewa. Światło przodków. Napełnia się mocą. Wszystkie ataki zadają teraz 25% obrażeń. Więc całkiem przydatna umiejętność. A teraz, kochani, żeby otworzyć na dole to, musimy zagrać piosenkę tak. Lewo, środek, prawo, prawo, lewo, środek, lewo. Tada! Dobra, pogadajmy z Mokim. Znaczy z tym. Droga do opuszczonej nory jest teraz otwarta. Świetna robota. Dziękuję. Jak się nie zabije po drodze, to przeżyję. O, i mamy tutaj kamień. Proszę bardzo, zapis. Czy to normalnie? Aha. I mamy te całe te portale.
O, jest ziomek od mapy. Cześć, wierny duszku.
Korol Atito.
Czy mi się wydaje, czy w tej części świata szczególnie trudno jest odnaleźć właściwą drogę? Te tunele prowadzą w najdziwniejszych kierunkach.
Indeed, your ton.
Ciekawe, od czego to zależy.
Name.
Nietypowa struktura korzeni, zepsucie? Cóż, tak czy siak to wspaniałe wyzwanie dla kartografa.
Ah, ina juko.
Chcę nabyć mapę i dobrze, że przynajmniej mam na to jeszcze fundusze.
Kashnak.
Bo coś ostatnio bida. Tia. Patrz, to się da dostać chyba. No dobra. Więc lećmy. Wow, wow, wow. Dobra, jest pani. Okej, jeszcze raz. Ale czemu? Nie da się tak? No, ale kicha. O Jezu, teraz jeszcze mało się odbiłam. A, gitara. Idź z tym małpo jedna. W sensie nietoperzu coś tam. A, czyli tu są drzwi. Mhm. No dobra. Tu są jakieś ten... Aha. Może tu, w te. A to? O! O! Ja muszę przytrzymać. Ale to się nie zamknie od razu? Nie wiem, gdzie mam iść. Tam jest też jakiś ten... O! To było ciekawe.
Czekajcie, może tu? Wow. O nie. Tak, muszę tam szybko się dostać jakoś. Zanim się to nie zamknie. Wow. Ale to gryzie. A, czyli tu też muszę ten. Wow, się stękam. Tutaj nie ma ściany? Jest, no. O, tu też drzewo. Ej, Sara, zaraz. Aha, nie, no spoko, to tajemne przejście. No dobra. Okej, teraz powinno mnie wybić do góry. Ała! O Jesus, ja tu umrę. Czekajcie, niech ja zobaczę. Jeszcze tu muszę się dostać. Tylko które drzwi tu prowadzą? Tamte. Okej. Spadaj, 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 spadaj. Dobra. A, czyli muszę się wrócić. Jak się tam dostać? O, muszę to jakoś rozkminić. Nie da się tam jakoś inaczej dostać. A nie, tak. Bładenka. Tarcza. Okej. Dawaj tego plujka. No. Ale mogłeś trafić.
Ło, chciałam ci z młota i co? Wkurzasz mnie. No, gitara. Mamy tą tabliczkę, którą chciał od nas Tok. Teraz się musimy do niego wrócić. Oj, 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 oj. O, chyba za daleko. <laughs> Tutaj, no, dawaj. Ja nie wyjdę, ja nie wyjdę. Potrzymaj mi piwo. Proszę, Tok.
Yotona nu anok nira.
Mam tabliczkę. Ach, to wskazówki do czytania kamieni. Dobrze by było mieć to wcześniej. A teraz nieważne, wszystko zapisane jest w spak.
Yotangelo. Ba.
Cóż, to bezużyteczne, ech. Ja, dostałam największe skupisko. Dobra. To teraz co? Musimy się dostać do źródła. Więc przetransportujemy się tutaj. Dobrze, kochani, ale może zrobimy sobie to w następnym odcinku, choć nie daję wam gwarancji, że będę dalej nagrywała tę grę. Zobaczę, jak będą szły wyświetlenia i czy będzie zainteresowanie tą grą. Jeżeli nie, to po prostu na tym poprzestanę i kiedyś będę kontynuowała nagrywanie tej gry. Jeżeli będę miała też lepszą kartę graficzną, po prostu wtedy będzie znacznie lepszy komfort i dla was, i dla mnie. A póki co ja się z wami żegnam. Ja jestem ReyKotka i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Trzymajcie się ciepło i pa pa.